Witajcie, jesteśmy Ninjas Białystok. Pozdrawiamy z Białegostoku, miasta robotów takich jak łaziki marsjańskie Hyperion i Argo oraz edukacyjny Foton. Przedstawiamy naszego robota, którego nazwaliśmy Ryszard. Większość konstrukcji wykonał Krzysztof, który napisał również sporą część kodu w języku Python. Daniel zajmował się głównie programowaniem, strategią i usprawnieniami. Dawid był odpowiedzialny za projekt robota, opracował również niektóre nakładki i zajmował się dokumentacją. Wszyscy znamy język Python, więc każdy mógł wnieść jakieś pomysły. Nad wyborem zadań i strategią pracowała cała drużyna Ninjas Białystok. Nie boimy się nowych wyzwań. Znając dobrze zestaw LEGO Mindstorms E V trzy, postanowiliśmy spróbować swoich sił z jego następcą. Nowy zestaw Spike Prime wraz z rozszerzeniem skusił nas niewielkimi wymiarami kostki, dedykowaną możliwością programowania w języku Python, wbudowanym żyroskopem, solidnymi kołami oraz ciekawą kolorystyką elementów konstrukcyjnych. Mamy pewne doświadczenie przy budowaniu robotów F L L. Dla niektórych z nas to już trzeci sezon, dla większości ostatni. Nasz tegoroczny robot wpisuje się stylem i kolorystyką do elementów misji. Nasz Ryszard w porównaniu z poprzednim sezonem zgubił zbędne gramy, zyskał też nowego ducha walki. Materiałów do robotów E V trzy jest dużo więcej niż do Spike Prime. Odrobinę wiedzy znaleźliśmy na stronie prime lessons kropka org, jednak lekcje z wykorzystaniem języka Python w większości nie były opracowane. Wykonaliśmy sporo pracy, aby zaprogramować naszego robota. Szczególnie jesteśmy dumni z innowacyjnego skręcania z użyciem żyroskopu i znajdowania czarnej linii, którą robot może podążać. Niezależnie od rodzajów misji wiedzieliśmy, że nasz robot powinien sprawnie wykorzystywać jazdę po linii. Używając języka Python musieliśmy zaprogramować tę funkcję od początku, wykorzystując czujniki koloru. Ostatecznie wdrożyliśmy regulator proporcjonalno-całkująco-różniczkujący P I D. Przeanalizowaliśmy poszczególne misje. Wiedzieliśmy, że w czasie ograniczonej ilości spotkań w związku z pandemią musieliśmy skupić się na misjach, które są wysoko punktowane i można je wykonać w krótkim czasie. Po zapoznaniu się z zadaniami programistycznymi i elementami misji wiedzieliśmy, że nasz robot powinien być fit, nieduży, sprytny, zwinny, precyzyjny, sprawnie poruszający się po macie konkursowej. Spike Prime ma wbudowany żyroskop. Ćwiczyliśmy jego użycie do jazdy prosto oraz do precyzyjnych skrętów. Musimy przyznać, że pod tym względem nasz robot jest niezwykle powtarzalny. Poszczególne misje wymagały nakładek. Ciągle staraliśmy się zoptymalizować ilość wykonywanych misji podczas jednego startu. Wykorzystujemy cztery silniki, dwa czujniki koloru i żyroskop. Nasze nakładki są szybkie w montażu, a cały zestaw mieści się w małym obszarze inspekcyjnym, za co otrzymujemy dwadzieścia pięć punktów.
Podczas pierwszego przejazdu robot wykonuje misję ławka. Robot zdejmuje oparcie z obu otworów, składa ławkę i wkłada cztery kostki w miejsca gryf klasy. Zdobywamy sześćdziesiąt pięć punktów. W trakcie drugiego przejazdu robot przejeżdża całkowicie pod drążkiem do podciągania. Wykonujemy również misję boccia, zrzucając siedem kostek, w tym jedną żółtą, do celu, zdobywając sześćdziesiąt punktów. W trzecim przejeździe dostarczamy nasz innowacyjny projekt na logo Replay. Otrzymujemy dwadzieścia punktów. Na koniec nasz robot tańczy, za co otrzymuje dwadzieścia punktów. Nie przerywamy pracy robota, więc otrzymujemy sześćdziesiąt punktów za dyski precyzji. Łącznie powinniśmy uzyskać dwieście pięćdziesiąt punktów. Wiemy, jak działa nasz robot. Posiadamy dokumentację zdjęciową budowy robota i jego nakładek. Nasz kod źródłowy ulegał częstym modyfikacjom. Mieliśmy dodatkowe zajęcia z programowania w języku Python i dzięki temu składnia kodu jest dla nas zrozumiała i możemy wszystko wyjaśnić. Nasz robot był wielokrotnie testowany. Modyfikacjom podlegała konstrukcja i kody programów. Wydaje nam się, że zawsze można coś poprawić, aby działało lepiej.